Dzień dobry, kochani. Jak zawsze witamy Was tutaj w Białymstoku na Rynku Kościuszki. Powiem tak, od kilku lat przyglądam się, jak rośnie polaryzacja, jak rośnie podział pomiędzy ludźmi a propos tego, no bo dzisiaj kawałek dalej jest scena WOŚP-u i ludzie dzielą się, czy należy wkładać, czy należy łożyć finansowo na to dzieło, czy należy się tego wystrzegać, czy to jest dzieło Boże, czy to jest dzieło szatańskie. Ludzie się zastanawiają, ale chcę wam powiedzieć prawdę. Prawda jest taka, że jeśli jakikolwiek człowiek myśli, że przez to, że on da coś do koszyczka, do puszki, albo że on nie da, zyskuje coś w oczach Boga i może się do Boga w ten sposób przybliżyć, to jest w dużym błędzie, ponieważ zbawienie nie jest z uczynków człowieka, nie jest zależne od tego, czy człowiek coś zrobi, czy czegoś nie zrobi, czy człowiek coś da, czy człowiek czegoś nie da. Wiele ludzi chce w ten sposób też zagłuszyć w jakiś sposób swoje wyrzuty sumienia. Przyjaciele, droga do Boga, droga do nieba jest bardzo prosta. 2000 lat temu przyszedł na ziemię Jezus. Przeżył to życie bez grzechu i następnie poszedł na krzyż i zapłacił cenę za ciebie i za mnie. Wziął na siebie twoją i moją winę i wziął na siebie karę, która była należna tobie i mnie. I kiedy wszyscy ludzie wątpili w Jego dzieło i kiedy diabeł też myślał, że go pokonał, on po 3 dniach wstał z martwych, pokonał śmierć. I prawda Boża mówi tak, że każdy, kto uwierzy w dzieło Jezusa, w Jego odkupieńcze dzieło, każdy, kto uwierzy w Jego zmartwychwstanie, ten nigdy nie zginie i ma żywot wieczny. Wiele razy Bóg powiedział, że zbawienie człowieka, czyli ratunek człowieka, czyli to, jaką człowiek ma pozycję w oczach Boga, jest kompletnie niezależne od ludzkich uczynków. Nie jest zależne od tego, ale jest zależne od tego, czy człowiek uwierzył w zmartwychwstanie i w dzieło Jezusa. Odpowiedz sobie dzisiaj na to pytanie. Kim dla ciebie jest Jezus? Kim On dla ciebie jest? Kim? Na poziomie twojego serca. Tam gdzieś głęboko, jeśli chodzi o fundament twojego życia. Kim On jest? Czy Go znasz? Czy Analizowałeś Jego dzieło i dziedzictwo. I zadaj sobie proste pytanie. Czy masz pewność tego, że skończy się to, co nazywa się dzisiaj, że ty idziesz do nieba? Nie nadzieję, że jeśli może będziesz dobry i zrobisz jakieś dobre uczynki, to Bóg to wynagrodzi w ten sposób, bo ta nauka to herezja. Jezus nigdy nie powiedział, że niebo jest osiągalne do człowieka przez to, że będzie on spełniał dobre uczynki. Jezus stawał w takich miejscach i mówił: ja jestem droga, ja jestem prawda i ja jestem życie. Poza mną nie ma życia, poza mną nie ma prawdy. To są różnego rodzaju falsyfikaty. I dzisiaj mamy ich masę. Masa ludzi dzisiaj żyje według prawideł moralności, według zasad tej ziemi. Ale chodzi o to, że Ewangelia, czyli informacja o tym, co zrobił Jezus 2000 lat temu dla ciebie, dla mnie i dla ciebie, jest mocą Bożą. To ona jest w stanie odmienić twoje życie. To ona jest w stanie odmienić twoje położenie, a nie to, jakie ty zrobiłeś dzisiaj, czy zrobisz jutro uczynki. Rozumiesz? Nie ma na tej ziemi ani jednego sprawiedliwego człowieka, jeśli nie pojednał się z Bogiem przez Jezusa Chrystusa. Wszyscy zgrzeszyli. Brakuje im chwały Bożej. Dlaczego? Dlaczego? Przecież masa ludzi jest dobrych. Jest masa filantropów na tej ziemi. I oni po ludzku robią bardzo dobre i po ludzku bardzo wartościowe rzeczy. Ale dlaczego oni nie mogą być przez Boga uznani jako sprawiedliwi? Dlaczego? Dlatego, że jest jeden grzech, który oddziela człowieka od Boga. To jest grzech niezależności. To jest to, że ludzie budują swoje własne systemy i na własny sposób określają, jaki Bóg powinien być, jakie Bóg powinien mieć poglądy i w jaki sposób i za co Bóg powinien usprawiedliwiać. Ale nie badają tego, co powiedział On. Nie badają, nie weryfikują. Tak samo było 2000 lat temu, kiedy Jezus narodził się tutaj na tej ziemi, kiedy usługiwał w ciele. Było bardzo dużo w Izraelu religijnych ludzi. Oni mówili, że oni mają patent na to, że oni znają Boga, oni wiedzą, o co chodzi. Ale postać Jezusa ich drażniła, ich denerwowała, dlatego że nie dało się go zamknąć w żadnym schemacie. On po prostu głosił do ludzi konieczność upamiętania z życia niezależnego od Niego. I mówił: wierzcie Ewangelii, wierzcie we mnie. Swoje słowa potwierdzał znakami i cudami. Uzdrawiał każdą chorobę.
Uwalniał ludzi, którzy byli pod wpływem niemocy, pod wpływem złych duchów. Ale mówił do nich wprost: musicie się opamiętać. Musicie się opamiętać z życia niezależnego ode mnie. I dzisiaj minęło 2000 lat. Jesteśmy w innym kraju, ale od strony duchowej rzeczy wyglądają w taki sam sposób. Jest masa religijnych ludzi, którzy mówią: a ja byłem w kościele, byłem na mszy krótszej, dłuższej. Ale kiedy zadajesz pytanie, kim dla ciebie jest Jezus i o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi i jak dostać się można dzisiaj do nieba, to ludzie nie wiedzą, o co chodzi.
Kto to gada? Kto to gada, kurwa? Kto to gada? O co chodzi? Dlaczego to
Nie wiedzą, o co chodzi. Ewangelia od zawsze wzbudzała podział. Wiecie, Jezus powiedział tak: nie przyszedłem przynieść pokój, przyszedłem przynieść miecz. Możecie tego doświadczać teraz na własnych oczach.
Jak to? Dlaczego to kurwa puszczacie?
Możecie tego doświadczać. Możecie tego doświadczać teraz.
Bo mamy prawo. Kurwa. Wyciągnij.
Możecie tego doświadczać.
Dlaczego kurwa tak? A wiesz, co to znaczy kurwa?
To jest człowiek, który ma pewnie dzisiaj czerwone serduszko. Natomiast kiedy słyszy Ewangelię, Ewangelię Bożą, to ona powoduje w nim podział.
Legalnie. Kurwa, wy odpierdalacie, kurwa.
Tak było, tak jest i tak będzie. 2000 lat temu Jezus przyszedł, aby zbawić ludzi, aby zbawić ludzkość. To Jezus jest jedynymi drzwiami do nieba. Jezus jest bramą do nieba.
Pluję kurwa na was.
Kochani, to jest bardzo proste.
Nie kurwa.
Każdy człowiek musi w swoim sercu uwierzyć, odpowiedzieć na to pytanie.
No, nara. Milcz, diable.
Nie dotykaj mnie, człowieku. Nie dotykaj mnie, człowieku. Mogę cię uwolnić od demonów, rozumiesz? Mogę cię uwolnić od demonów. Po co ci to czerwone serco? Co ty prezentujesz dzisiaj? Co ty prezentujesz? Pokaż. Chrześcijaninie, pokaż siebie. Kochani, tak było 2000 lat temu. Kiedy pierwsi uczniowie głosili Ewangelię, kiedy apostołowie głosili Ewangelię, część ludzi dziękowała im za życie, za to, co się dzieje, za moc, która była uwalniana. Ale część ludzi prezentowała standard piekła. Od zawsze tak było. Dlaczego? Bo diabeł zna swój koniec. I diabeł boi się. Boi się Chrystusa, boi się każdego człowieka, który uwierzył w tej prostej Ewangelii. Nie tej przeintelektualizowanej, wiesz, że masz przeczytać 100 książek. Tylko czy wierzysz, czy jesteś pewien tego, co 2000 lat temu Jezus zrobił dla ciebie, personalnie dla ciebie, że On przelał swoją krew za ciebie, za ciebie, za ciebie. Za Niego też przelał, ale On to ma gdzieś dzisiaj, rozumiesz? On wybrał inną drogę w życiu. Każdy człowiek ma wolną wolę.
Każdy człowiek ma prawo decydowania, gdzie chce spędzić wieczność i jak chce przeżyć życie tutaj na tej ziemi. Doskonale wiem, o czym mówię. Przez 33 lata mojego życia żyłem według modły i systemu tego świata. Chciałem być człowiekiem, który odniesie jakiś sukces, będzie czuł się bezpiecznie, tak? I tak naprawdę wydawało mi się, że kiedy będę budował swoją karierę, to są te jedyne drzwi, kiedy mogę być szczęśliwym człowiekiem, a Bóg kiedyś doceni te moje wszystkie starania. Ale wiecie, spotkałem kiedyś ludzi, którzy powiedzieli mi, tak jak Jezus mówił 2000 lat temu: Michał, nie ma znaczenia tak naprawdę te wszystkie twoje starania, te wszystkie twoje uczynki, te wszystkie twoje dzieła. Znaczenie ma to, czy ty wierzysz w to, że Jezus przelał swoją krew za ciebie. I wiecie, dla człowieka, który jest prawnikiem z wykształcenia, który na wielu konferencjach się udzielał, w pierwszej chwili to się wydawały dziwne słowa. XXI wiek, informacja krąży tak szybko jak nigdy dotąd. Mamy coraz to nowe odkrycia i wynalazki, tak? A ktoś tutaj mówi, że tak naprawdę to wszystko nie ma znaczenia, że znaczenie ma to, co zrobił Jezus. Ale wiecie, ja te dwie osoby obserwowałem, które mi głosiły Ewangelię i one żyły inaczej. One nie były uwikłane w wiele kompromisów, które tak naprawdę ludzie są uwikłani. I ja postanowiłem, że ja to sprawdzę. Że ja sprawdzę, o co z tym chodzi. Pamiętam, po raz pierwszy powiedziałem: Jezus, jeśli Ty żyjesz, jeśli Ty jesteś realną osobą, realnym Bogiem, tak jak mówią ci ludzie, to ja chcę Ciebie poznać. Nie jako jedną z doktryn, jako jedną z książek dostępnych na rynku, ale jako żywą osobę, skoro taki jesteś. I przyjaciele, kiedy po raz pierwszy wezwałem imienia Jezus, szczerze, ze swojego serca, zacząłem doświadczać rzeczy, których nigdy wcześniej nie doświadczałem. Bezpieczeństwa i pokoju, o których nawet nie wiedziałem, że istnieją. Nawet nie byłem w stanie sobie wyobrazić. I skracając moją historię, niespełna 14 lat temu wszedłem do łazienki mojej pięknej willi wtedy i powiedziałem: Jezus, ja wierzę, że to Ty. Wierzę, że umarłeś zamiast mnie, że przelałeś swoją krew za mnie, aby mnie uratować. Wierzę, że wziąłeś winę, która była moją winą. Wierzę, że wziąłeś karę, która była mi należna. Wierzę, że zmartwychwstałeś i powiedziałem: przyjdź i mnie uratuj. Przyjdź i mnie uratuj, bo nie chcę udawać. Całe życie chodziłem w maskach. Cały czas kogoś udawałem. Masa ludzi tutaj, masę z was. Odgrywacie rolę. Żyjecie w jakimś teatrze, w którym wcale nie chcecie żyć. Chcecie się komuś przypodobać w domu, żony, mężom. Chcecie się przypodobać komuś w pracy, aby odnieść jakiś sukces. Bardzo ważna jest dla was opinia innych ludzi. I to tak naprawdę determinuje to, co w życiu robicie i jak chcecie, i jakie decyzje podejmujecie. Wiesz, ale ja kiedy powiedziałem przyjdź i mnie uratuj, bo nie chcę udawać, to tam w tej łazience wtedy On przyszedł do mnie i spotkałem się z Nim. I narodziłem się na nowo, choć nigdy wcześniej nie miałem w ręku Biblii. Bo wydawało mi się, że jest to książka dla ludzi, którym w życiu nie wyszło. Ale nie do ludzi sukcesu, nie dla intelektualistów, nie dla prawnika, który chce tak naprawdę zdobyć świat. Ja byłem współwłaścicielem 200-osobowej kancelarii prawniczej wtedy. Ja już wiedziałem, że nie chodzi o pieniądze. Wiedziałem, że nie chodzi o te rzeczy. Że one nie dadzą człowiekowi szczęścia, że one nie dadzą poczucia bezpieczeństwa i nie dadzą pokoju, nie zapewnią. Wiedziałem, że o to chodzi, ale nigdy wcześniej. Zanim nie usłyszałem tej Ewangelii i zanim nie wezwałem imienia Jezus, nie wiedziałem, że chodzi o Niego. Byłem w stanie rozmawiać z każdym człowiekiem o prawidłach społecznych, ekonomicznych, gospodarczych, o wielu tego typu rzeczach. Wiesz, i dzisiaj jest to samo. Ludzie dyskutują o tym, co jest dobre, a co jest złe. Mają swoje zdania, myślą, że to ich zdanie jest bardzo ważne. Ale czy wiesz o tym, że jeśli nie odpowiadasz w swoim sercu na tą prostą informację o Ewangelii, to ty nie jesteś pojednany z Bogiem. Czy zdajesz sobie sprawę? Odrzuć na chwilę cały religijny system, odrzuć to wszystko na bok. Zadaj sobie proste pytanie, w moim sercu głęboko, tutaj, kim jest Jezus? Czy to jest jakaś postać historyczna, jak jedna z wielu? Czy to jest Bóg i dawca mojego życia? Czy to jest fundament mojego życia? To jest bardzo proste. Bardzo proste pytanie. Każdy człowiek kiedyś zmierzy się z tym pytaniem. Oby podjął decyzję tutaj. Oby dokonał słusznego wyboru. Słusznego wyboru, bo dzisiaj w przestrzeni publicznej jest bardzo dużo tematów zastępczych. Zastępczych tematów. Ale tak naprawdę, gdzie spędzisz wieczność? Gdzie spędzisz wieczność? 2000 lat temu wszystko, czego potrzebujesz do życia i do pobożności, do tego, aby pójść do nieba i do tego, aby doświadczać nieba na ziemi, zostało ci dane w Chrystusie Jezusie. To są jedyne drzwi. Jedyne drzwi. I nie przez twoje uczynki. Nie, że odpokutujesz w taki sposób, że ty teraz nie wiem, co rozdasz, nie wiem, co dasz. Nie. Zbawienie jest darem. Darem Boga dla człowieka. Bóg widział, że człowiek upadł. Widział, że nie ma ani jednego sprawiedliwego. Widział, że nie jest w stanie się podnieść. I w ten sposób pokochał świat niewinny. W ten, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego uwierzy, czyli będzie pewien tego, po co On przyszedł i co On zrobił, nie zginął, ale miał żywot wieczny. To jest potężna obietnica. Potężna obietnica Boża.
Wiara. Tu chodzi o wiarę. Bo On powiedział, że sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie. A wiara to nie jest przynależność religijna. Wiara to nie jest zapisanie do kościoła. Wiara jest pewnością tego, czego nie widzisz. Przeświadczeniem o tym, czego się spodziewasz. Czy jesteś pewien tego, że Jezus przelał swoją krew za ciebie? Czy jesteś pewien tego, że On zmartwychwstał? Czy jesteś pewien tego, co On zrobił za ciebie? Że cię uniewinnił, że cię usprawiedliwił? Choć ludzie tu na ziemi wielokrotnie będą wytykali cię palcem, mówili, że ten grzech, to słuchaj, on jest niewybaczalny. To Jezus powiedział, że list dłużny, który cię obciążał, On przybił do krzyża Golgoty. I teraz jeśli ty wierzysz w to, stajesz się uczestnikiem nowego przymierza. A On powiedział tak: i grzechów waszych nie wspomnę więcej. Nie wspomnij. On nie chce, żebyś siedział w grzechu i w konsekwencji grzechu. On chce, abyś żył. On chce, abyś rozpoznał, że jesteś jedyną osobą, która została stworzona na Jego obraz. Jedyną osobą. To człowiekowi w ogrodzie Eden Bóg powierzył panowanie nad ziemią. To tam powiedział: rozradzajcie się i rozmnażajcie i czyńcie sobie ziemię poddaną. Ale człowiek od początku miał problem z jedną rzeczą, z niezależnością. Człowiek chciał być niezależny, niezależny od Boga, stąd te wszystkie wieże Babel, niezależny. I dzisiaj jest to samo. Nieważne, jak ta niezależność się przebiera, nieważne, jak ona wygląda w postaci dobra czy moralności. Pytanie jest proste. Czy wierzysz w to, że Jezus przelał swoją krew za ciebie? Czy wierzysz w to, że cię uniewinnił, że cię usprawiedliwił przez swoje dzieło, a nie twoje dzieło? Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał, czyli że pokonał śmierć? Był złożony martwy w grobie i wstał z martwych. Pokonał śmierć. Czy w to wierzysz? Od tego się zaczyna. To jest pierwsze. To jest pierwsze. I teraz nie ma czegoś takiego, że ty nie wiedziałeś, że ty kiedyś spotkasz się z Bogiem i powiesz, że o, ja nie wiedziałem, bo wszędzie mówili, że chodzi o to, żeby być dobrym. Bo on ci powie, wiesz, ale 26 stycznia o godzinie 15 na rynku Kościuszki w Białymstoku 2026 roku słyszałeś pełną Ewangelię. Słyszałeś, w jaki sposób uzyskać pewność zbawienia. Słyszałeś, w jaki sposób pojednać się ze mną. Rozumiesz? Rozumiesz?
Masz wolną wolę. Każdy człowiek ma wolną wolę i każdy człowiek decyduje, gdzie spędzi wieczność. To nie zależy dzisiaj od Boga. To zależy od ciebie. Od tego, czego ty jesteś pewien, na co ty postawisz w swoim życiu. I jak będzie wyglądało twoje życie tutaj na ziemi. Przyjaciele, Ewangelia, którą głosił Chrystus i którą zwiastujemy, zawsze była potwierdzana znakami i cudami. I tak było, tak jest i tak będzie, bo On powiedział, a ci, którzy uwierzą we mnie, na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją. Demony wyganiać będą. Jeśli jesteś tutaj, a zmagasz się z jakąś chorobą, nieważne jaką, to po pierwsze chcę, żebyś wiedział, że 2000 lat temu na krzyżu Golgoty Jezus rozchorował się każdą chorobą, abyś ty mógł być zdrowy. W Jego ranach i w Jego sińcach jest już twoje uzdrowienie. I On powiedział, tak, że ci, którzy uwierzą w Niego, na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją. Rozumiesz? To jest skutek tego, co Jezus zrobił na krzyżu Golgoty. Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, podejdź, położę na tobie ręce. Przeklnę chorobę w twoim ciele w imieniu Jezusa. Odejdziesz zdrowy. Ale pamiętaj, najważniejsza rzecz to jest, na jakim fundamencie ty budujesz swoje życie. Na jakim fundamencie? Na jakim? Bo Jezus nigdy nie powiedział, kładę przed tobą dobro oraz zło i na tym się skupiaj. Powiedział, kładę przed tobą życie oraz śmierć. Wybierz życie, abyś żył. Czy wybierasz życie? Bo On jest jedynym źródłem i dawcą życia. Amen.